Zanim na dobre rozpocznie się film, który teraz Państwo oglądają, musimy wyjaśnić znaczenie słowa geofizyk. Geofizyk to naukowiec badający Ziemię metodami wykorzystywanymi w fizyce. Jego działalność pozwala lepiej poznać struktury geologiczne Ziemi, co może być wykorzystywane w branży górniczej, budowlanej oraz w wielu innych branżach.
Jednym z najważniejszych działów geofizyki jest meteorologia, czyli nauka zajmująca się badaniem procesów fizycznych zachodzących w atmosferze. To pozwala nam określić, jak owe procesy wpływają na stan pogodowy w poszczególnych obszarach. Na czym polega praca meteorologa, jakimi narzędziami się on posługuje i z jakimi trudnościami musi się mierzyć? O tym oraz o wielu innych rzeczach opowiemy już za chwilę.
Mamy przyjemność przedstawić Państwu panią Annę Kalisz-Górską, żonę pana Zbigniewa Górskiego, który pracował na polskiej stacji polarnej Hornsund w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym roku jako meteorolog, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku prowadził tam badania środowiskowe.
Dzień dobry. Praca meteorologa jest bardzo wymagająca, szczególnie że na stacji podczas zimowania mamy tylko dwóch meteorologów. Pomiary i szyfrowanie tych pomiarów odbywa się co trzy godziny. I meteorolodzy na zmiany dokonują właśnie tych najpierw pomiarów, wychodzą przed stację, badają różne parametry pogody, ale też szczytują dane z przyrządów i w ciągu krótkiego czasu muszą zakodować, używając takich specjalnych kodów. Tego jest bardzo dużo, nie będę Państwu wchodzić tutaj w szczegóły, ponieważ sama instrukcja po prostu zawiera mnóstwo symboli, cyfr, które właśnie pozwalają na kodowanie.
Mam do Pani dwa pytania i pierwsze z nich to, czy przebywając na Spitsbergenie różnego rodzaju pomiary meteorolog przeprowadza raczej w terenie czy wewnątrz stacji polarnej?
Wszystkie przyrządy pomiarowe w większości zlokalizowane są poza stacją. Warunki są polarne, bardzo trudne, szczególnie w okresie nocy polarnej, ale takie parametry obserwacji, jak na przykład zachmurzenie, czy rodzaj opadu, prawda, czy właśnie nasłonecznienie, usłonecznienie, tak, to, to meteorolog spędza, dokonuje tych obserwacji na zewnątrz.
Drugie py- pytanie brzmi, z wielu zadań, jakie musiał wykonywać pan Górski, które było jego ulubionym, a które lubił najmniej?
Najmniej lubił właśnie to kodowanie. Zapamiętanie tych kodów to na pewno też taka presja, że
Że coś źle zrobi i będzie po prostu nie zdąży, czy tego najbardziej nie lubił, czyli już tej <laughs> archiwizacji, ale lubił takie praktyczne rzeczy. No też lubił pomagać właśnie tym osobom, które swoje jakieś takie ciekawe badania robiły, bo chodził na nartach, właśnie przez tę szczelinę, skurował jakieś tam badania lodowca.
Dowiedzieliśmy się, kim jest meteorolog i na czym polega jego praca w trudnych warunkach północy.
Myślę, że Państwu też podobała się ta historia i inaczej będziecie patrzeć, jak będziecie oglądać prognozę pogody, będziecie wiedzieć, ile pracy tak naprawdę kosztuje to właśnie meteorologa.